5 śmieci mam do zebrania. I to jest moja misja.
Widzowie! Ogółem, tak jak widzicie, wróciliśmy.
Ja już w nowych miejscach staram się stawiać te śmietniki.
I always come back. I always come back.
A nie, nie o to chodzi. Chodzi o to, że ja mam zbudować 5 śmietników. No to budujemy.
I always come back. My zawsze powracamy, widzowie. Były problemy, już się nadrobiły.
O Boże, tu się przydadzą śmietniki, bo ja widzę, ile tu śmieci jest.
Cieszysz się, Kotianusz, że powróciliśmy?
Res.
Kotianusz, halo.
Ty.
Kotianusz, cieszysz się, że powróciliśmy znowu na live'a?
Ten narzeka, że jest głodny, no to niech se pojedzie metrem, które trwa to zaledwie minutę przejazd.
Niech chce pojedzie do mnie.
I już. No już z tego gościu.
Jestem u ciebie.
A co, zaczynasz live'a?
No, powróciliśmy już.
Julek?
No, powróciliśmy już.
Julek,
O kurde.
zaczynasz live'a?
No powróciliśmy. Halo. Problemy techniczne.
Halo?
Powróciliśmy. Halo, słyszysz mnie?
Tak.
Powróciliśmy już. Już jest trochę problemy techniczne, no. Kotianusz, jak mi dasz, to mogę ci postawić śmietniki.
No właśnie, ja już to zrobiłem. No ale ja to musiałam na misję zrobić.
Ale wiem, gdzie nie masz, ale daj, to postawiam. Nie dość, że to jeszcze światła ci porozstawiam w niektórych miejscach. Okej?
Ale ja już mam uzupełnione.
No ale przydadzą ci się, bo naprawdę twoje jest naprawdę tragiczne.
Wiem, ale nie trzeba, bo ja już mam.
Proszę.
60 drzew!
No proszę.
60 drzew mam do postawienia na misji.
A co to za nowa kolejka robiona?
Jaka? A, nie otworzyłem ją.
Mat przejścia, mat nie ma.
Jak przejścia nie ma, pokaż mi to.
Patrz.
Nie no, jest przejście.
No ale przejdź do końca.
Pod ziemią jest.
No ale nie da się przejść.
No bo na razie nie można tędy iść.
No ale... Bo potem będzie się trzeba to usunąć przecież.
Wiem.
Mogę się przejechać?
A otworzyłeś im? Nie otworzyłeś im, to dobrze.
No nie otworzyłem, bo nie mam permisji.
A, no tak. Czekaj, czekaj chwilę, tylko to ja zrobię sobie tak.
Bo mi nie ufasz. Bo mi nie ufasz. Kotku Januszku.
No to nie jest tak. No to nie jest tak, tylko po prostu to jest tak, że na razie ja pomocy nie potrzebuję. Jak będę potrzebował, to wtedy.
Tylko że nigdy jej nie potrzebujesz. Tylko raz ci pomogłem w parku. To tylko, że musiałam ten. Ale chcę ci pomóc w śmietnikach i tak dalej, bo tu masz mnóstwo śmieci.
No i ja właśnie to jest, że ja nie potrzebuję śmietników.
No bo musisz mieć dużo śmieci? Naprawdę? U siebie?
Nie.
No zobacz, chodź. Pokażę ci miejsce, gdzie na przykład masz śmieci dużo.
Czekaj, bo ja teraz zajęty jestem.
Patrz, tutaj jest mnóstwo śmieci, bo nie ma śmietników.
Czekaj, bo teraz zajęty jestem. A i tu już jest maksimum.
Jestem. Jestem. Słychać mnie?
Tak.
Ogółem w twoim parku jest bardzo dużo śmieci. Dlaczego ty nie dbasz o to? Powiedz mi.
No.
Dlaczego nie dbasz o śmietniki?
No oczywiście, że mam.
Ale no, nie masz ich dużo. Usunął i bym się coś takiego by też przestał? Tak. Over the side. Over the side. Co, za chwilę będzie ogółem całkowity koniec live'a, już nie będzie powtórki, bo nam na przykład wywaliło. Nie, nie będzie. Bo mam sprawy prywatne do załatwienia. I tak to działa.
No wiecie, sprawy prywatne sprawami. Są ważne.
Są rzeczy ważne i ważniejsze.
Dokładnie, a nie tworzenie cały czas treści na YouTubie. Wiecie, jakie to jest ciężkie? Po drugie, wiecie o tym, że to tak działa, algorytm YouTube'a na przykład jest, że twórca się stara. Wiecie co? Nie! Algorytm YouTube'a nie dopuści takich filmów osób, które się starają. Nie! Wiecie, co dopuści? Filmy, które, kurczę, są dosłownie green screenem, nagrywane po prostu w tle. Twórcy się starają, tworzą content, a co YouTube wybiera? Jakieś beznadziejne contenty. No, przepraszam bardzo, ale my się staramy z Kotem Januszem o filmy, żeby zrobić jakieś ładne, a co? Nie. Nie, mało osób to ogląda. A to jest tylko dlatego, bo po prostu wiecie, jest problem z YouTube'em w takim sensie. I to nie jest fajne na YouTube. Jeśli oglądasz wszystkie te live, choć jedna osoba, która rozumie dany język, to naprawdę poprawcie to, no. Bo jednak to jest jeden z większych minusów YouTube'a, że algorytm YouTube'a jest po prostu taki, a nie inny. I wiecie, i bardzo mało ogółem jest możliwości właśnie, wiecie czego zrobienia. No, bardzo mała jest możliwość ogółem, żeby twój film się jakoś mocno wybił, bo algorytm YouTube'a tak działa. Ale dobra, lecimy dalej, bo ja chciałbym, żeby coś się działo na tym live, choć trochę. I tak nie będzie się działo, bo nikt nie ogląda. Ogółem kota Janusza, what you are have this moment?
I don't know.
Co teraz robisz w tym momencie?
Robię roller coaster, który już skończyłem.
A to zaraz przyjdziemy z widzami. No elo. Elo. Koleżko.
Gdzie ty jesteś?
Nie do ciebie mówię. Mówię do kolegi z czatu. A wiecie, co jest w ogóle śmieszne, że połowa moich subskrybentów są moi znajomi. By the way.
Jezus, jest tak. No.
A moja większość, a ja się dowiedziałam od YouTube'a, że połowa część widzów ogląda mnie na telewizorze.
Co?
I że... Tak, i jeszcze, że 25% są z Ameryki.
XD.
<laughs> Nie wiem. A mojemu kuzynowi, który też ma kanał, niby go oglądają z Rosji.
A wiesz co? A wiesz, kto mnie ogląda w ogóle na TikToku? Wiesz, co jest napisane?
No.
Jest napisane inne. Alieny mnie oglądają.
Mhm. Dobra, zapraszam na otwarcie.
Alieny mnie.
Na razie dla ciebie będzie testing ustawiony, ale jeszcze tamten.
A wiesz o tym, że trochę mam w ogóle ustawione już ten. Mam ustawione, że w dzień są powłączane?
Wiem. Bo ci pokazałem ostatnio.
Ale sobie samodzielnie niektóre. W ogóle większość osób nie idą w ogóle tak daleko do mnie. <laughs> XD ma. XD. Teraz błagam, żeby YouTube tego nie oglądał teraz. Ej, świetnie. Co? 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 35% Niemców, ja nie wierzę.
Dobra, zapraszam. O, chodź.
Idę. Nie.
Się tramwaj rozjechał. Zobacz, trochę go poprawiłem.
Nie mogę przejść, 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 nie mogę przejść.
Przeskocz. O. No chodź no.
No nie mogę przejść.
Chodź.
No jestem jak NPC, no nie mogę.
No, nie baw się w NPC-ta, bo NPC ci nie mogą teraz wejść. No chodź no. Umiesz to przeskoczyć.
Tworzyć. No nie umiem. Nie no, przejdę w końcu.
No bo ja nie chcę, żeby wchodzili na teren budowy.
Sam jesteś teren budowy.
Weź przestań.
Sam jesteś teren budowy.
Zapraszam!
Jak ty lewitujesz?
Szybko!
Ty lewitujesz u mnie.
No właśnie...
I widzowie mogą potwierdzić.
Aha. Aha, bo ja siedzę.
Ty lewitujesz! O. Mogę usiąść. Nie macie.
To zaczekaj, jak ja zjadę. Bo teraz jest moja kolejna zjechanie rollercoasterem.
Ale jak cię tu nie ma nawet!
No, oczywiście, że jest.
Widzowie, znajdźcie mi kota Janusza, kurde.
Nie no, ja siedzę na rollercoasterze.
Kurczę, ja nie wiem, gdzie on jest.
No na górze.
Na górze róże, na dole fiołki, nie masz bobuksów, pograsz z JULEK9909.
Siema.
O, lewitujesz.
I zobacz, przyjechałem.
Jak ty lewitujesz, kurde?
No kolejka, no wsiądź do kolejki. No chodź, chodź, wsiądziemy razem.
Co sądzicie o moim kanale?
Chodź.
Jedzie to.
I co, i teraz lewituje czy nie?
Jestem ślepy.
Teraz lewituje czy nie?
Już nie lewitujesz. No, już nie lewitujesz.
A ty na czym siedzi?
Na kolejce.
No, to ja tak miałem. To ja siedziałam.
No nie miałeś, no nie miałeś, przyznaj, lewitujesz. No, gdzie kupiłeś flya?
Nie, u mnie...
Gdzie kupiłeś flya? Gdzie kupiłeś cheaty?
Nigdzie, bo ja siedziałam na kolejce.
No ty nie stałeś, to ty nie siedziałeś, tylko kurde cheatowałeś. No prawda!
Nieprawda.
Oło.
Jakbym mógł tak realistycznie robić flya?
No bo jesteś cheaterem.
Niby. Nie umiem. Jakbym miał tak cheatować, to bym nawet nie umiał tak robić.
Ale ty przecież wszystko umiesz.
Więc... A dobra, już koniec o tym. I zobacz, jak lecimy.
No mega super ta kolejka.
Ale czekaj, a patrz, to jest pierwsza część roller...
Wow.
A teraz wjechaliśmy do drugiej części rollercoastera i zobacz, teraz znowu musimy wjechać na tym.
Wow. Magic. No to jestem ślepy, Wojtek. Wojciechu, ty. Nie.
I prosim.
I teraz stąd nie wyjdzie. D. Bo ktoś zostawił tutaj, kurczę, wiesz co. O, przyszedłem tu.
Co?
Dobra, nara, idę do siebie. Nice roller coaster. Mój lepszy, patrz. Ci pokażę mój fajny. Nie, stamtąd przyjechałem, prawda? Ci zaraz pokażę mój.
Ten park nie jest o jakichś rollercoasterach.
Dobra, ale mój jest raz lepszy.
No bo twój park jest o rollercoasterach i ogólnie, a mój nie jest.
Bo mój park jest starszy. Pozdro.
A mój też jest starszy, tylko że go zresetowałem.
Mój jest starszy, jakbyś nie wiedział. Wiesz, że mój jest starszy.
A tak naprawdę to ja go zresetowałem. I ten...
Wiesz o tym, że ja mam go prawdopodobnie dłużej.
O Jezus, będzie trzeba to wszystko powyłączać. O Jezus, nie chce mi się tego robić. Ale patrz, teraz pokażę ci mój roller coaster. Tutaj jest ogółem taki jeden fajny za dużo hajsu. Oj, zapomniałem śmietników to poustawiać. Dobra, zaraz, zaraz postawię. Jesteś ważniejszy niż śmietnik.
Open i za 7 dolarków. Ja się...
I zaraz będzie koniec live'a. Nie, niestety, niestety.
A i jak coś to ogółem, to ja nie wiem, czy będę na drugiej części live'a z ETS-a.
Tak, będą dwie części. A jak nie, to sobie znajdę jakiegoś innego człowieka do nagrania ETS.
Tak.
Co? What the f... What the f...
Co się stało?
What the fuck? What is that motherf...
Co się stało?
Patrz. Widzisz, ile ludzi ze mną chcą pójść? Patrzcie, patrzcie. A pisaliście, że nikt mnie nie lubi. Patrz, patrzcie, patrzcie. Widzicie? I pisaliście, że mnie nikt nie lubi. A, okej. To co, Kot Janusz? Koniec live'a? Chcesz? Chciałbyś?
Niestety, ale musimy się pożegnać z naszymi widzami.
Ile? 80 tysięcy za teren. Dobra, widzowie, chodź do mnie, Kot Janusz.
Czekaj, bo ja się wywaliłem. Normalnie leżę na plecach.
Czekam na ciebie. Jakby co, jestem obok ciebie.
Wiem, widzę, bo ty masz charakterystyczny taką zasłonę z żywopłotów. Taką masz zasłonę z żywopłotów i to...
Maria.
Dawaj przed twoim wejściem do parku. Robimy pożegnanie live'a.
Czekaj.
Ja już się ustawiłem.
Widzowie, no cóż.
Ja już się ustawiłem.
No wiecie. Kiedyś się muszą skończyć.
Te czasy. Jakby. <laughs>
Aż mi łezka poleciała. Wzruszyłem się. O Jezus. Ale no cóż, widzowie. Pamiętajcie. Nie subskrybujcie, nie dawajcie lajków, nie na żarcie. To jest wasza decyzja. <laughs> Ale tak szczerze, mi tak, Mati, nie musisz mnie subskrybować ani nic. Twoja decyzja, czy chcesz, czy nie. To mi nic nie... Tak szczerze, mi tylko daje jakieś cyferki. Tobie nikt nie zabierał. Mi się mogą przydawać te cyferki. Ale dobra. Otanus, pożegnaj się z widzami.
Pa, pa.
Nara! Czekajcie.
Nara.
Czekaj, tak. Na początku kota, no już będziemy powoli. No mów nara.
Nara.
Ale cały czas, cały czas.
Nara. No, nara.
Cały czas, tak przedłużaj.
Nara.
O, jeszcze nie słychać? Dobra. I teraz czas na mnie. Nara!